Park rozrywki Bartbo w Butrynach. Miejsce naprawdę piękne, zachwycające. Każdy znajdzie tutaj dla siebie coś do zabawy, coś do przede wszystkim rozrywki aktywnej, bo tego ludziom w życiu brakuje. Ja do tego zachęcam i to właśnie z tego miejsca gorąco witam wszystkich na kanale, na czwartej już z kolei konferencji prasowej i ważeniu, jak widać, aktorów jutrzejszego wydarzenia, bo to jutro właśnie tutaj w tym parku rozrywki odbędzie się już czwarta z cyklu edycja Międzynarodowego Pucharu Polski STP Federation. Witam serdecznie. Poza zawodnikami jest oczywiście z nami pani wójt gminy Purda, pani Teresa Chrostowska. Witamy serdecznie. Jest też tuż obok właściciel tego obiektu, pan Bartosz Bogucki. Witamy, panie Bartoszu, wielkie brawa. Sztab sędziowski, a przede wszystkim organizatora, nawet bym powiedział współorganizatora jutrzejszego wydarzenia, znamy już doskonale, Jarosław Nowacki. Wielkie brawa. I Katarzyna Nowacka, tym razem wyczytana i przywitana na końcu. W swojej kategorii dokładnie rok temu zdobyła bardzo dużo. Było to 5 złotych medali, 3 medale srebrne i Mistrzostwo Polski w kategorii Women's Bikini. Wielkie brawa! Myślę, że jest to odpowiedni moment, aby oddać głos i przede wszystkim z tego miejsca podziękować za zaproszenie całej naszej federacji i możliwość zorganizowania jej właśnie w tej pięknej scenerii. Jutro tutaj ziemia zadrży, ale póki co oddaję głos i proszę o kilka słów pani Teresa Chrostowska.
Szanowni Państwo, niezmiernie się cieszę, że międzynarodowy turniej strongmanów odbywa się na terenie gminy Purda. Dotychczas odbywał się w różnych miejscach Polski, a jutro odbędzie się tu w parku Bartbo w Butrynach. Jak wiecie sami, strongmeni cieszą się niesamowitą popularnością, mają szereg swoich fanów i kibiców. Nie ukrywam, że jestem od wielu, wielu lat również fanką strongmanów i za nimi jeżdżą niesamowite ilości kibiców. Jutro na teren naszej gminy przyjedzie nowych wielu gości. Mam nadzieję, że nasza gmina Zachęci wszystkich kibiców, fanów do powrotu tutaj do naszej gminy. Nasza gmina jest jedną z gmin największych obszarowo w Polsce, a połowa gminy to są tereny zielone, to są lasy. Oprócz tego mamy ponad 20 jezior, przepiękną rzekę Kośna. Także pod względem turystycznym mamy bardzo wiele walorów. Nie zabraknie też gospodarstw agroturystycznych czy pensjonatów. Wszystkim jutro życzę udanych zawodów. Jest przepiękna pogoda. Zachęcam serdecznie wszystkich do przyjazdu do gminy Purda. Dziękuję.
Tak jest, moi drodzy, ja to oczywiście potwierdzam. Sam wjazd tutaj do tej gminy naprawdę przysparza uśmiechu na twarzy. Tak jak powiedziała pani wójt, dużo zieleni, tego co brakuje. Jutro będziemy mieli tego pod dostatkiem. Panie Bartoszu, może dwa słowa o obiekcie. Jako właściciel, dzięki panu mogliśmy się tutaj pojawić. Myślę, że jutro ta ziemia tutaj zadrży. Proszę zobaczyć.
Zapraszamy, widzę, że już drży powoli. Mamy tu parę hektarów, mnóstwo atrakcji, tak jak widać za nami, od sprzętu wojskowego, poprzez parki linowe, strzelnice i wiele, wiele atrakcji. Zapraszamy serdecznie wszystkich. Nikt się nie będzie tutaj nudził, mogą przyjechać całe rodziny, dzieci będą miały co robić. Cały dzień można bardzo miło spędzić.
Tak jest. O nudę to my się na pewno nie boimy. Boimy się o to, aby jutro nie było żadnych kontuzji. To jest najważniejsze w jutrzejszym wydarzeniu. Może przekażemy mikrofon i tak dla naszego współorganizatora Jarku, dwa słowa. Zawsze zadaję to pytanie, prywatnie znamy się też zawodowo i za każdym razem pytam w sumie o to samo. Co jutro tu się będzie działo? Może od strony technicznej, może coś o ciężarach, coś więcej dla naszych widzów naszego kanału.
Witam wszystkich. Chciałem bardzo pani wójt podziękować za zaproszenie do swojej gminy tutaj, żeby nasz turniej mógł się odbyć. Czwarta runda Międzynarodowego Pucharu Polski. Tutaj właścicielowi obiektu, bo obiekt jest naprawdę bardzo ładny. Jeszcze w takim nie byłem tutaj w Polsce, także zapraszam wszystkich. No i co, troszeczkę opowiem o jutrzejszych konkurencjach. Jutro mamy załadunek schodów, to jest jedna konkurencja. To są trzy elementy o wadze 225, 255, 275 kg. Zawodnik musi wszystkie trzy elementy na 15 schodków wrzucić do góry, który zrobi to jak najszybciej, wygrywa tą konkurencję. Druga konkurencja jest tak zwane taczki, załadunek taczek. Zawodnik ładuje dwie oponki o wadze 100 kg, z którymi biegnie na 15 metrów, ładuje je na taczki i tymi taczkami musi przejechać na 20 metrów. Oczywiście to też jest konkurencja na czas, bardzo ciężka.
Trzecią konkurencję mamy martwy ciąg. To są też takie taczki, urządzenia, które ważą 400 kg i zawodnik je podnosi z ziemi. I jak najwięcej powtórzeń zrobi, to też to wygrywa tą konkurencję. Czwarta konkurencja jest wyciskanie belki na barki, czyli wyciskanie belki na barki nad głowę o wadze 140 kg i też zawodnik to musi zrobić jak największą ilość powtórzeń. Piątą konkurencję mamy spacer drwala. To jest klocek, który waży 220 kg i zawodnik musi przejść jak najdłuższą odległość i wtedy wygrywa też tą konkurencję. Szóstą konkurencję mamy przewracanie pali. Pierwszy pal mamy 180 kg, drugi mamy 220, trzeci 240 i czwarty 280 kg. Także też zawodnik musi przerzucić je jak najszybciej, żeby wygrać tą konkurencję. I to jest 6 konkurencji bardzo ciężkich, naprawdę teren tutaj dopisuje, także zrobiliśmy bardzo ciężkie konkurencje i chłopacy będą mieli co robić jutro. Także zapraszam, oglądajcie nas, bo będzie bardzo ciężko.
Wielkie brawa, oczywiście prezydent Federacji STP Jarosław Nowacki jutro jako w roli sędziego.
Ja jeszcze jedno zdanie, dobrze?
Bardzo proszę.
Tak? Szanowni Państwo, ja jestem bardzo, bardzo dumna, ponieważ mistrz Polski strongmanów Krystian Makowiecki pochodzi z naszej gminy. Jutro z nami będzie, bardzo się cieszę i jestem naprawdę dumna jako wójt tej gminy.
Tak jest, to prawda. Za Krystianem trochę tęsknimy, nie ma co mówić. W tym sezonie niestety z tytułu kontuzji i leczenia nie wystartuje, ale z tego, co obserwujemy, z tego, co chyba wiadomo, Jarku, już zaczyna pierwsze treningi. Jutro będzie tu w roli sędziego, drugiego razem z Jarosławem będą sędziować pieczołowicie nasze zawody, a więc chłopacy, trzymajcie się, <laughs> nic nie przejdzie. <laughs>
Tak, tak, Krystian wróci za rok, to im tutaj da <laughs> pokaz siły.
Dobrze, Kasiu, do Ciebie również mam pytanie. Może jeszcze nie teraz, chwileczkę, zostawimy na koniec, bo to będzie bardzo na luzie i być może nawet tak troszeczkę spoza dzisiejszej konferencji, więc to pytanie zostawimy na koniec. Chociaż nawet zapytam od razu, bo wiem, że przygotowujesz się i chyba tak się składa, że w momencie, kiedy kończy się puchar, kiedy kończą się wyjazdy tutaj z mężem, z naszą federacją, zaczynasz swoje prywatne działania w kategorii Woman Bikini.
Tak, tak. Tak naprawdę jak skończy się tutaj cykl całego pucharu i również Mistrzostwa Polski, to ja zaczynam swój sezon. Mój pierwszy start odbędzie się 7 września na targach FIFA pod Warszawą. No cóż, no w tamtym roku podniosłam sobie poprzeczkę bardzo wysoko i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się wyjść jeszcze wyżej i zdobyć tą moją upragnioną kartę pro.
No tego Ci życzymy, chyba wszyscy razem. Wielkie brawa dla Katarzyny. I oczywiście dopingujemy, aby karta Pro trafiła w tym roku w Twoje ręce. Waga rośnie, definicja mięśnia jest coraz lepsza. Tak słyszałem, to mówił Twój trener Feniks. Całkiem niedawno też, jak widzieliście z naszych relacji, był sędzią w Boszkowie. Nawet powiedział takie słowa, że chyba lepiej mu się pracuje z kobietami, z tego względu, że kobiety dają z siebie 110%. Ja Katarzynę znam osobiście, kiedy wszyscy śpią, ona już wstaje, robi cardio, je. No naprawdę, naprawdę widać, że daje z siebie 110%, nie tylko na treningach, ale także w życiu prywatnym, bo chyba całe życie trzeba podporządkować pod ten sport.
Tak, no nie dość, że trzeba całe życie podporządkować, no wiadomo, że też jest to trudne.
Ja się muszę wtrącić, mąż się też podporządkował?
Myślę, że cały dom. <laughs>
<laughs> Cały dom.
Już wiedzą, że na tym etapie już za dużo nie dyskutują. <laughs> Także nie, no trzeba się podporządkować, no ale no wiadomo, każdy sport wiąże się z jakimiś tam wyrzeczeniami, trzeba dać z siebie wszystko.
Jasne.
No niestety w każdym sporcie, żeby coś osiągnąć, to trzeba dać ponad 100% z siebie, tak? No jeżeli nie, no to wiadomo, że no nic nie zdobędziemy, tak?
Rezultatów nie będzie, a przynajmniej takich, na jakie czekamy my.
No tak, no. Oczywiście, oczywiście, że tak.
Kasiu, wszystkiego dobrego życzymy. I powolutku przejdziemy do przedstawienia naszych zawodników, ze względu na to, że jest to już czwarta runda, to zawodników Państwo znacie doskonale, mimo wszystko ja ich przedstawię. Tak jak powiedziałem na pierwszym ważeniu, waga nie ma wpływu tutaj na kategorię. Wszyscy ważą tyle, że tych kategorii po prostu nie ma. Na pewno ta waga będzie miała wpływ na wykonanie konkurencji. Są konkurencje, gdzie potrzebna jest dynamika, są konkurencje, gdzie waga pomaga, są konkurencje, gdzie pomaga też wzrost. O tym powiem za chwileczkę. Za chwileczkę porozmawiamy z naszymi zawodnikami. Póki co, jak sama nazwa mówi, Międzynarodowy Puchar Polski. Startuje w tym pucharze Zdenek Wawra, znany doskonały zawodnik, topowy zawodnik Republiki Czeskiej. Oczywiście jutro będzie razem z nami, natomiast dziś dojedzie dopiero w godzinach późniejszych na konferencji prasowej. Niestety jest nieobecny. Dokładnie Tydzień temu byliśmy w Międzyzdrojach na Alei Gwiazd. Film już niedługo się pokaże na naszym kanale. Ci, którzy widzieli to na żywo, byli świadkami kontuzji dość niewygodnej. Nie będziemy jeszcze tutaj zdradzać szczegółów. Zawodnik ze Świebodzina, Szczepan Krzesiński, całkiem fajnie zapowiadający się na początku stawki. No niestety dostał kontuzji, która uniemożliwia jego starty, ale bardzo blisko Świebodzina jest miejscowość Gorzów Wielkopolski. Znają się na co dzień, chyba i trenujecie razem, tak jest? Tak jest, trenują razem w zastępstwo na utrzymanie miejsca zawodnika w naszym pucharze, dopóki Szczepan Krzesiński nie dojdzie do 100% możliwości swoich, zastępuje go Radzicki. I teraz, moi drodzy, Patryk Radzicki, jeden z młodszych zawodników naszego pucharu i najlżejszy. Tak jest. Pokazał się naprawdę z mega strony. Ja, jak sami wiecie, 20 lat jestem w branży strongmana. No nie spodziewałem się, Patryk. Tak naprawdę to mogę piątkę przybić, bo to był twój debiut w naszej federacji. Naprawdę pokazałeś się z bardzo, bardzo dobrej strony. Myślę, że nikt nie spodziewał się. Nie jesteś zawodnikiem, który należy do najwyższych, więc na pewno wiele konkurencji sprawi ci trudność. Widziałem, że podobnie było z kulami. Chyba bardziej walczyłeś z wysokością tych kul niż z samym ciężarem, bo siła była, dynamika tym bardziej. Natomiast no troszeczkę zabrakło jakby tutaj wzrostu. Patryk, ja Cię zaproszę na wagę. Moi drodzy, będziemy spoglądać na wagę. Patryk Radzicki, Gorzów Wielkopolski, jako pierwszy wchodzi na wagę. Waga odpalona. Spoglądam sobie tutaj z boczku i dla Państwa wiedzy, dla naszych sędziów dokładnie 3 jedynki. 111 kg wagi Patryk Radzicki. Kilka słów z zawodnikami zamienimy za chwileczkę. <clears throat> Kolejnym zawodnikiem od samego początku naszego pucharu oczywiście jest Michał Lipiński. Przyjechał do nas z Płocka, trenuje strongmana bodajże około 7 lat. Nim jeszcze wejdziesz na wagę, <clears throat> takie pytanie, bo dwa razy kończyłeś zawody i dwa razy chyba brakowało dosłownie jednego punktu.
Tak.
Taki trochę pech, taka trochę, że tak powiem, no niewygodna sytuacja. Ja życzę Ci tego, żeby jutro tego punktu jednego nie zabrakło i żebyś w stawce podniósł się do góry. Zapraszamy na wagę. Michał Lipiński.
<clears throat> Okej, waga odpaliła. Jak widać, ani nie było głodu, ani nie było baletów. 130 kg, dokładnie tyle samo, ile tydzień temu. Wielkie brawa. Waga rośnie do góry. Moi drodzy Państwo, wszyscy zawodnicy ubrani w koszulkach czerwonych. Jeden z nich na żółto. Wiemy doskonale, jest to lider w klasyfikacji ogólnej naszego pucharu. Tym liderem i wygrywającym większość zawodów od tak naprawdę do niedawna, bo do zeszłego tygodnia był Bartek Tarapato, o tym za chwileczkę. Natomiast tak krótko nim wejdziesz na wagę, no jak, do twarzy ci jest na pewno. Jak się czujesz w tym żółtym kolorze?
Witam wszystkich, oczywiście bardzo dobrze się czuję. Myślę, że jutro ta koszulka zostanie ze mną.
Życzymy tego oczywiście i zapraszamy na wagę. Na wagę wchodzi Szymon Wójtowicz. Przyjechał do nas ze Szczytna. Zobaczymy, czy ta waga w ogóle wytrzyma. Kalibrowana była, no tak. Cały czas waga równa. 150 kg Szymon Wójtowicz. Braweczka. Teraz Paweł Kostrzewski. Przedstawiam go zawsze tak samo. Dzisiaj też o tym powiem, <clears throat> bo to jest takie, że tak powiem, dość ciekawe zestawienie. Najmłodszy i najcięższy. Na poprzednim ważeniu waga oczywiście pokazała w granicach 160 kg. Za chwileczkę zobaczymy, czy to się utrzymało. Tydzień temu w końcu wdrapałeś się na pudło i to z dużym rozmachem.
Witam wszystkich. W tamtym tygodniu wdrapałem się wyżej na pudło, bo zawsze stawałem na trzecim miejscu i w końcu stanąłem na drugim.
Tak jest. No depczesz po piętach. Tutaj wasza trójka gdzieś tam ociera się, są to niewielkie różnice. Super drugie miejsce, te konkurencje ci bardzo plażowe podeszły. No jesteś silny, nie ma co gadać i poradziłeś sobie bardzo fajnie. Też ta konkurencja przelewanie jeziora, to była taka konkurencja, gdzie była wielka niewiadoma, duży znak zapytania. Zawodnicy nie wiedzieli, jak się do tego zabrać, jak podejść. Jeżeli dobrze pamiętam, dużo wody nabierałeś. Żeby jak najmniej przejść chyba było.
Tak, ja nabierałem praktycznie pełne wiadra, tam troszeczkę zostawiałem, żeby się nie rozlewało i było chyba 6 czy 7 przejść tylko, a chłopacy robili więcej przejść, się zmęczyli i mieli troszkę gorsze czasy.
Tak jest. I ta konkurencja, jak dobrze pamiętam, była wygrana przez ciebie, czy akurat tą konkurencję wygrał Szymon?
Nie, nie, tą konkurencję wygrał Szymon.
Okej, ale chyba dwie konkurencje były zgarnięte dla ciebie.
W Boszkowie zgarnąłem tę nową maszynę Syzyf i
Syzyfa I belkę, tak jest, dobrze pamiętam, czyli dwie konkurencje dla Ciebie. Okej, Paweł, zapraszam na wagę. <clears throat> Moi drodzy, na wagę wchodzi Paweł Kostrzewski, a przyjechał do nas z Grudziądza. Moi drodzy, 2 kg więcej, 166,5 kg dla Pawła Kostrzewskiego. Piąty zawodnik, który podejdzie na ważenie, doskonale znany, przepięknie prezentujący się z zeszłego roku, w tym roku dwa puchary na jego koncie, na trzecim pucharze zabrana koszulka. Szymon Wójtowicz no, drapał ci tam po jednym punkciku, wyrywał ci po sekundzie, skradał się z prawej, z lewej, aż w końcu ukradł tą koszulkę. Powiem tak, w czerwonym też ci do twarzy. Jak się <laughs> czujesz?
No, witam wszystkich. Czuję się dobrze. Nie powiem, no koszulkę straciłem przez kontuzję, bo jednak 7, 10 punktów straciłem na jednych zawodach.
Tak jest.
To jest bardzo dużo w joku, w ogóle <laughs> nie ukończyłem konkurencji, także byłem ostatni w platformie.
Gdzie tak naprawdę jok no, nie stwarzał tobie większych problemów, nie?
Tak, no te joki tam robiłem w okolicach tych 13-14 sekund, także się daje, że ostatni bym nie był, <laughs> jakieś punkty bym miał.
Tak. Tak.
No ale nie ma co mówić, Szymonowi się należała ta wygrana, no wygrał, na pewno jakbym był zdrowy, to pewnie też bym nie wygrał, ale koszulki może bym nie stracił. A tak, <laughs>
Jasne, z całą sympatią, Bartek, bo jesteś bardzo sympatycznym facetem, zresztą gdzieś tam zawsze ten uśmiech na twarzy ci towarzyszy, ale tak, taka jest prawda i myślę, że z czystym sumieniem można się pod tym podpisać. No te zawody zeszłego tygodnia po prostu należały się Szymonowi. No forma niesamowita, po prostu pozamiatane i ta żółta koszulka naprawdę mu się należała. Myślę, że nie będziesz chciał mu na długo jej odstąpić.
no nie, no, <laughs> będę chciał ją odzyskać, no jutro
Jeszcze jest Paweł, który się też czai.
na pewno mi się nie uda, bo to jednak 7 punktów straty, to a Szymon ciągle jest bardzo wysoko, mieliśmy cały czas po 30 punktów na dwóch startach, ale może podtrzymam w niepewności kibiców i może akurat na finale uda się odzyskać, także kto wie.
Tak jest. Tak jest. Wam gdzieś podobne konkurencje, myślę, będą leżały, z tego względu, że chodzi też o genetykę, wzrost, dynamikę. Oboje jesteście bardzo, że tak powiem, mimo swojej wagi, z fajną definicją mięśni, to są fajne mięśnie wypracowane, tu widać po prostu siłę. Jest wysokość, która też gdzieś tam w niektórych konkurencjach, myślę, jutro schody, to wysokość na pewno będzie, wzrost będzie pomagał, siła jest, więc no walka, myślę, że warto, moi drodzy, oglądać nasze puchary, bo tutaj walka będzie do samego końca, do ostatniej edycji wszystko może jeszcze tu się zdarzyć, nie? Bo punktacja jest taka, że naprawdę wiele może się zdarzyć, a więc trzeba dać ze siebie wszystko. Ja już nie przedłużam, nie przeciągam. Zapraszamy na wagę byłego lidera Federacji STP, Bartek Tarapata, Węgrów!
1 kilo schudłeś. <laughs> 136 kilogramów! Bartek Tarapata, wielkie brawa!
Bo to z rozpaczy, że przegrał.
<laughs> Tak jest. Jesteśmy, moi drodzy, po ważeniu. Tak właśnie prezentuje się stawka naszych aktorów jutrzejszego wydarzenia, którzy właśnie tutaj, no tak, to jest mój tekst, właśnie tutaj powalczą o tą żółtą koszulkę, o tamte medale i o puchar. A jak mówię, puchar jest tylko jeden i może należeć do lidera. Ja jeszcze spojrzę w stronę Katarzyny Nowackiej. Na samym początku powiedziałem, że mam pytanie i tak przez całą tą konferencję się zastanawiam w końcu, czy zapytać, czy nie zapytać. Najpierw chciałem o wagę, no ale oczywiście nie wypada. Ale może o wymiary? Może tak. Kasiu, <laughs> ja mam tutaj taką niespodziankę. No nie będziemy nic szyć. <laughs> Ty się dobrze ubierasz i gustownie, więc szyć nic nie będziemy. Ale jako ciekawostkę ja cię poproszę może tutaj. A może panowie, czy któryś miałby coś do zmierzenia? <laughs> Jest jeden odważny, braweczka. Paweł, chodź. Tak. Jest jeden odważny. Nie, no, dam radę. Całkiem na luzie. Bela też będzie miała epizod w telewizji. Zrobimy tak z czystej ciekawości, moi drodzy, dla Państwa, żebyście mieli porównanie, bo być może, że ci, którzy nas oglądają w kadrze kamery, tego nie widzą. Na żywo i tak naprawdę ci faceci naprawdę są duzi. Wiadomo, że telewizja pokaże wszystko, kadr pokaże wszystko. Mam tu miarę krawiecką i chciałbym zrobić takie porównanie. Mamy tutaj zawodową, topową fitnesskę. No i mamy też topowego zawodnika, który, jak sam powiedział, na drugim miejscu naszego pucharu zakończył ostatnie zawody. Kasiu, Jarek tak się na mnie patrzy, że ja nie wiem, czy ja mogę zmierzyć. Chciałbym w pasie cię zmierzyć. <clears throat> Okej.
Tu mamy 64 cm, moi drodzy. 64 cm. I żebyście mieli wyobrażenie o wymiarach naszego zawodnika. Paweł, prawe czy lewe udo?
Prawe.
Prawe. Spodenki lekko do góry. <laughs> Ja nie wiem, czy tu starczy miary. Nie wiem, czy to jest ok. <laughs> Moi drodzy, dokładnie 30 cm więcej. 94-95 cm mniej więcej ma w udzie zawodnik. To tak jako ciekawostkę. Dziękuję bardzo. Dzięki i wielkie braweczka! A więc ja na tą chwilę Państwu dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim zawodnikom. Dziękuję pani wójt, dziękuję właścicielowi obiektu, sztab sędziowski, Kasia. Widzimy się już jutro. A ja lecę. No to moi drodzy, ja lecę na zawody. Ja. Moi drodzy, spotykamy się już jutro. <laughs> Właśnie tutaj, bo to jest Park Rozrywki Aktywnej Bartbu. A jutro czwarta edycja Międzynarodowego Pucharu Polski. Bom!
Dziękuję wielkie.